Siemaneczko, witajcie serdecznie, z tej strony Karela, a to są Legendy Wojny Smoków. Moi drodzy, luknijcie na to, oto już moje wyklute jajeczko, tak zwany Black Unicorn. Dostałem już od niego talię i dzisiaj od niego dostałem prezent, bo jest to drugi dzień po wykluciu w sumie. Znaczy inaczej, w sumie pierwszy dzień po wykluciu, jeśli bierzemy pod uwagę, że ten jakby zerowy dzień to był dzień wyklucia, nie? Dostaliśmy Black Unicorn Card. Ostatnio widziałem na GOwce tutaj było 100 coś G, w ogóle są nowe karty. To też zaraz pokażę. O, Waleja mam, nie wiem w końcu zresztą. O tu 60G tylko. Chyba tak, Waleja, nie, mam Marka Aureliusa, ale nie, legendarnych Magmarów nie mam, więc mógłbym sobie zrobić. Ale zobaczmy, czy teraz będzie oferta na kartę. Ostatnio były i ostatnio były nawet po 20G. Kwiatki Wercydy, Serce Bagien, Black Unicorn 10G, a był 20, a można było zarobić, nie? A tutaj zobaczmy aukcję. Wpiszemy karta. W ogóle coś jest, bo teraz w ogóle jest wysyp tych kart trochę. Profanatorzy, trzeci fragment. Tu. O, Walej tak tanio, 35 zł. A to Walej? Tak, to chyba jest legendarna. Kurczę, może by tak kupić. Dobra, pokombinujemy. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Tak chcę tylko zerknąć, czy są już te karty tych pupili. Przynajmniej, czy ktoś jakieś wystawiał. Bo mówię, widziałem po 100G ostatnio te Black Unicorny. Czy wiedziałem, znaczy spodziewałem się, że mogą nie pójść po tyle, ale na razie nie ma żadnego, więc nie wiem, czy ktoś kupił, czy sprzedał, bo aż tak na go nie śledziłem, aczkolwiek no można było zobaczyć. Mam też od niego gdzieś tutaj jest, o, jest statuetka. No, bardzo ładny prezencik. Przejdźmy sobie tutaj do prezencików, które w większości nie mają terminu przydatności. To jest bardzo fajne oprócz tego. To jest bardzo fajne ogólnie, bo można robić. Cały czas mamy evencik luto, co ja mówię, grudniowy, w sensie świąteczny, taki można by powiedzieć, że świąteczny. Cały czas robimy misję Smoczka, talia, żeby ten... I za 2 dni się pojawi choinka u nas. Natomiast teraz zapraszam jakby do takiego zerknięcia, jakby momentu wyklucia, bo widzieliście ogólnie, jak jajko wyglądało wcześniej. Natomiast teraz będzie taki szybki look, jak wygląda Jak wyglądało wyklucie? Właśnie było wejście, dosłownie wyszedłem do gry stricte przed pracą, tylko po to, żeby wykluć, nie? Bo nie wiedziałem do końca, czy trzeba pilnować te 24 godziny. Nie patrzcie na rankę, bo zgarnąłem, co jest, za co zgarnąłem? A, za to, co dzisiaj w dzisiejszym odcinku zobaczymy. Właściwie i tak jak widzicie, podwoiło nam ilość wymaganych surowców, żeby w ogóle nakarmić te jajeczko i jajeczko się zmieniło, tak jak widzieliście, z takiego tego niebieskiego, gdzieś, oj, czekaj, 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 o, z niebieskiego, no właśnie, na fioletowe. Mogliśmy dodać, właśnie jest karta, widzicie, 150, przepraszam, G, więc całkiem nieźle jakby się udało. To w ogóle scroll na transfer runy. To też ładnie. Tam owki na giełdzie, z czego jedna, mówię, była za 20 G. To ja teraz przygotuję w międzyczasie na kolejny, właśnie ten docelowy jakby odcineczek. Bardziej taka już ciekawostka, bo w sumie nic kompletnie z tego mi nie przynosi, prócz tej rany takiej, <laughs> jak widzieliście. Jeszcze tylko chciałem pokazać nowości w grze. Były między innymi właśnie, tak, druga część jakby tej zagadki. Lipa jest to, że ja zapomniałem w pierwszej puścić, więc daruję sobie całkowicie. No i przede wszystkim, jak widzicie, są nowe karty. I tak, Cardship Giant Elixir, Life Elixir, Elixir of Blood i obstawiam, że tam jest of Power, coś tam Card Shift i to jest jakby z trzech rodzajów, bo jak widzicie, to są elki, które dostajemy na przykład na 10 walk, od 5-10 level, a to są jakieś takie mocniejsze, 75 HP. Puh. Naprawdę dobre. W sumie powiem szczerze, że nie sprawdzałem sobie tych elków, ale gigant 75 i atak był z 66 damage powera. Wampir daje 33. Zwiększa i o 60 przetransportowane przez na życie, więc całkiem spoko. Eliksir krwi o 11. To 11 akurat tam jest o 10 chyba. W porównaniu tego, na przykład tego, to jest 10, tak? To też jest 10. To było 33, 60, 69, 75, ok. I tu 75, 65. No to jest taka mała różnica. Natomiast no bardzo fajnie. A właśnie nie wiem, czemu ja zużywam te elki. Powinienem te zużyć.
Muszę złożyć elgi szybko, bo one są, nie wiem, do 11 stycznia chyba. No ale będę miał te, więc spokojnie, te są do końca zimy tak naprawdę, do początku wiosny. No dobra, i teraz przejdźmy jakby do meritum odcinka, bo to już 7 minut w sumie. A może by zrobić z tego osobny odcinek? O, to by było dobre. Dobra, to będzie osobny odcinek. A teraz sobie przeanalizujmy jeszcze karty. Jak widzicie, są Blow of the Body, Blow of the Head, Blow of the Legs, Physical Technique, Magical Blocking, Punching Blow. To jest deck który pozwala dwa razy w tygodniu zmieniać kombinacje na super ciosów, więc... O. Aj, wybaczcie, ale mi się zaziewało. Kurczę, co ja... Nie powinienem tak robić. Nie na odcinku, nie? Talię. Zobaczmy właśnie, o, tu już ładnie pokazana talia ta do zebrania, no to będziemy próbować zebrać. O, i jest, i elki, które trzeba zdobyć. I to jest na 50. Dobra, dozwolona, a czekajcie, dostępność wyłączmy. Powinno mi się pojawić kilka nowych. O, właśnie. I tu wystarczy mieć Deck of Gadgets, a i 30 karcianej esencji, żeby go podbić na level. A tu 50. No spoko, dobra. Takie dość, dość logiczne. Nie więcej niż dwie, to w ogóle można było dwie runy gnomów. Właśnie teraz się dowiedziałem, że można dwie talie posiadać. Beka. Ale to kwestia, czy można... A nie, bo to inaczej, dobra. Mogę mieć dwie, ale i tak jak używam, to jest wspólne uczenie, ale ją można połączyć, nie? No. Dobra. Guardian of the Deck to też widzieliście, że daje większy level wściekłości Wersydy na przykład. Też fajna sprawa. Moroczek, moroczek, moroczek. To właśnie chciałem uzbierać. Tylko że ten Mikołaj zawsze jest drogi, strasznie cholernie. Nie pamiętam, Mikołaj czy Yeti Shaman, o. No, zobaczymy, co wyjdzie z tego w tym roku. Może się uda zebrać. Legendarni Magmarzy, Pola Bitew, tu talia wyznawcy z Urahasa. No to nie dziękuję na razie, to też dziękuję. To jest ogólnie na magii wszystko. Tutaj legendarni ludzie, magmarzy, czyli moroczki, mroczki. A taki przeglądowy odcineczek. Bardziej tam chciałem tą ciekawostkę pokazać z tego pupila, że się zrobił. O. Walkę z jedną nadnistotą.
Spoko. Fajna opcja. Zawsze można sobie wtedy Nadistotkę jakoś zgarnąć. Ciekawe, tu uborg chyba jest. Oj, przepraszam bardzo. Nie wiem, czemu tak na ziewanie mi wzięło. Za mało zapałem. No ale tak to jest. Miał być ekscytujący odcineczek. No dobrze, no to był przeglądzik taki nowości między innymi. Tutaj no nic ciekawego, oprócz tego, o właśnie, Archer set, to jest super w ogóle. Chance stun. Widzę, że są nowe ataki na tego. O, grubo. Trzeba bez bloku. I co to jest? Uuu, grubo. Ale te niektóre strzały są... Brałem raz udział właśnie. Ale dobra, to już było, czyli to już przespaliśmy. <laughs> No, mam to do siebie, że często przegapuję. Ogólnie z karnawał masek. Może bym zrobił, bo w sumie mam tam jedną, tam dostajemy czerwone topory i te Rainbow Stonesy. Mi się by przydały te Rainbow Stonesy. Tam chciałem sobie taki nakładkę w sumie kupić na pierścień, czy na coś jest. No, przydałoby się dwie nakładki jeszcze, nie? Żeby zakryć hełm. Mam nakładki na hełm, trzeba założyć. No dobra, no to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Wyszło 10 minut z takiego bezsensownego gadania, więc nazwijmy to taki przeglądowo-informacyjny odcineczek, więc dziękuję bardzo i do usłyszenia.